I jedziemy, tak? Dobra. Dobrze, Krzysztof, na ten tydzień będzie. Albo na jutro, jak trzeba. Dobra. Dobry. Yy, na Domaniewską poproszę.
Dobry. Jasne. Zabiegany dzień, co?
Nawet pan sobie nie wyobraża. Po prostu łeb urywa.
No, ale robić trzeba, prawda?
<laughs> No, robić trzeba ktoś na prezenciki. Dla żony musi zarobić, tak?
A żona nie pracuje? Przepraszam, że tak pytam, ale...
Nie, nie! <laughs> Nic się nie stało, wie pan. Żona nie pracuje, bo jest w domu z dziećmi. No, tak się umówiliśmy, więc... Ale no jakoś do pracy się nie wybiera. Dzieci już prawie dorosłe. No ale to już jej trzeba się pytać, nie mnie.
Byle do emerytury.
Da, tylko wie pan, to jest jeszcze jakieś trzydzieści lat, nie? Dwa kredyty są, dom się buduje, bo przecież żona chciała. Jeden dzieciak ciągle chory, siedzi w domu, drugi ma teraz problemy w nauce. I to jest, wie pan, są takie momenty, takie chwile, że ja bym chciał to wszystko jakoś, nie wiem, zatrzymać, chociaż na chwilkę.
Rozumiem.
Kiedyś to ja z kolegami w góry jeździłem, wie pan, i jakoś tak relaks odbierałem stamtąd, ale teraz to już każdy zabiegany, nie może. Żona mnie teraz nie puści, bo mnie ciągle w domu nie ma. Ciekawe dlaczego, bo ktoś musi pracować i... No nie, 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 wie pan to... Chciałbym tak chociaż raz jeszcze, przepraszam, że panu tak mówię, ale
Mhm. Jasne.
zapytał pan, jakoś tak przeżyć coś, albo zacząć żyć w ogóle.
Rozumiem.
Wie pan, tu byśmy się zatrzymali, co?
Tutaj? Ale jesteśmy przy moście.
Dojdę, gdzie indziej pójdę, wie pan, pan się zatrzyma.
Dobrze. Okej. Jasna sprawa, proszę bardzo.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Uff. Ua, dobry.
Dobry.
Ach. Do centrum się kopsniemy, co?
Oczywiście.
Kurewka, jest taki ruch dzisiaj na mieście.
Tak.
Wszystko stoi.
Wisłostradą się przebijemy jakoś. No taka pora, wszyscy wracają z pracy. I jeszcze tak ta pogoda.
O, zima jak zwykle zaskoczyła kierowców. Ledwo śnieg spadnie i już. Jeżdżą, jakby prawo jazdy z chipsów mieli. No a nic, no, jeszcze siedemnasta.
Te.
Ja też z roboty wracam, wie pan co, ale jestem tak zmęczona, dzisiaj tylu klientów było. Ale najważniejsze, że wszyscy zadowoleni.
A duży ruch w pani branży?
Ach, szkoda gadać, wie pan co, ja już pięć lat w tym siedzę, ale serio, teraz to jest jakieś apogeum. Po prostu co godzinę inny koleś.
A tak z czystej ciekawości, to ile kosztuje godzina?
Hmm? Zależy, ja tak biorę sto pięćdziesiąt, dwieście. Też zależy, co robimy, nie? Ale koleżanki to różnie, czasem biorą mniej, czasem więcej. No.
I tak pani myśli, że taki zawód na całe życie, czy jak?
No kurde, w sumie, czemu nie? Jakby hajs się zgadza, klient zmęczony, zadowolony, ja to samo. Jedyne co to narzeczony narzeka, że wracam do domu i nie mam w ogóle sił na nic, tylko spać od razu.
No tak. Racja.
Mm. A może pan też by chciał?
O, ja, ja to to nie, jakby się żona dowiedziała. Nie, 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 nie.
No, a co ma żona do treningów na siłowni?
Słucham?
Co ma żona do treningów na siłowni?
A, nie, dobra, bo ja ten... Dobrze, oczywiście wezmę wizytówkę. Czemu nie?
Proszę. Pan zadzwoni i ja się panem ładnie zajmę.
Oczywiście. W sumie, czemu nie? Bardzo dziękuję.
O, tu możemy się zatrzymać.
O, okej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do zobaczenia, mam nadzieję.
Ja też.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Dokąd jedziemy?
E, do konesera, proszę.
Już ustawiam. A co, wystawa dzisiaj jakaś?
Mm, e, tak, wystawa.
Znany ktoś? Ten artysta w sensie.
Czy ja wiem? Jako tako.
No, ale panu się podoba, skoro pan jedzie zobaczyć.
Nie no, wie pan, ja to bardziej tak, żeby z ludźmi pogadać. To jego wszystkie prace to ja znam na pamięć. No i nie wszystkie są dobre.
A ma pan jakieś jego obrazki przykładowo, bo ja tutaj nie mogę podczas jazdy w telefonie zobaczyć.
Wie pan, może coś tam znajdę na telefonie. O.
O kurde, no ładne to jest. Muszę przyznać, że ma gość talent. A pan tam był? W Londynie?
Eee, tam byłem na chwilkę.
I co? Poznał go pan?
Kogo?
No tego artystę.
Nie no, wie pan, tak w zasadzie to ja go znam od dawna. W sumie to od dzieciństwa.
I co? Też jest jak ci wszyscy artyści, odklejony taki? Czy normalny chłop?
Szczerze mówiąc, to ciężko powiedzieć. Trudna z niego osoba.
No ale jak ktoś umie takie rzeczy robić, to musi mieć niezły umysł. I nie może być normalny, co nie?
Hmm, to prawda. To prawda.
No i jesteśmy. To tutaj. I tam pozdrowi pan tego artystę. Jak będzie.
Dzięki bardzo. A, to, to tutaj, tak?
Tak, tutaj.
Dobra. Dzięki. Miłego dnia życzę.
Miłego dnia.
Dobry.
Dzień dobry.
Witam, zapraszam. Dokąd jedziemy?
Gdzie to było, kochanie?
Um, no Moliera chyba.
Na Moliera poprosimy.
Jasne.
Mm, kochanie, a może byśmy zarezerwowali już te bilety do Barcelony? No, póki jeszcze loty są tanie.
Daj mi jeszcze chwilę, proszę. Do końca tygodnia ogarnę parę spraw, to ogarnę wszystko od razu.
No dobrze, misiu, jak chcesz. Ale będzie fajnie. <laughs> Pójdziemy od razu do muzeum i, i, i jak wrócimy, to od razu jedziemy do moich rodziców. Muszę, muszę cię w końcu poznać.
Pamiętam, kochanie, ja o wszystkim pamiętam.
<laughs> Cudownie. No bo ja, ja się denerwuję, dlatego tak gadam jak nakręcona.
Naprawdę nie ma czym.
Ale, ale jak to nie ma? Przecież y, ja jej mówiłam tyle cudownych rzeczy na twój temat, jaki ty to nie jesteś. I, i wiesz.
A, może niepotrzebnie?
Um. A, przepraszam, y, czy moglibyśmy się tutaj na chwilkę zatrzymać? Y, Kupiłabym dosłownie jedną rzecz, bardzo szybciutko.
Możemy?
Oczywiście, tutaj znajdę miejsce do parkowania.
Super, dziękuję bardzo.
Jasne.
Ale pan sobie narzeczoną znalazł.
To pan jeszcze nie widział jej koleżanki, Agatki. Ta, to jest dopiero rakieta. <laughs> Jutro do niej jadę. No, bo jeśli chodzi o Karolinę, to chujnia straszna, jeśli chodzi o te sprawy, nie? Jeszcze teraz z tą Barceloną odwala. <laughs> Już widzę, jakby z nią będę zapierdalał po tych wszystkich wystawach, tam wybiegach, to jest <laughs> ładne to, ale naiwne i głupie jak but. Żeby się chociaż ruchała dobrze, ale taka to jest kłoda.
Jestem już, możemy jechać.
No, widzę, że soczek mi kupiłaś. Dziękuję, zawsze mnie pamiętasz, kochany.
Kocham cię, wiesz?
Ach, wiem.
A ty mnie też?
Naprawdę musisz teraz o to pytać?
Hmm, no wiem, wiem.
Uszanowanie, dzień dobry.
Dzień dobry, uszanowanie. Gdzie jedziemy?
Na Dzieci Warszawy trzydzieści sześć, czyli na dawnego Sobieskiego. Ale kiedy to było?
Szybko ten czas leci, prawda?
Z jednej strony tak, a z drugiej, wie pan, wszystko to jest rzecz względna. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. To jest tylko taka uparta iluzja.
Ja to na takie rzeczy za głupi jestem.
Tylko pan tak mówi. Niech no pan nie obraża samego siebie. Fizyka to jest cudowna rzecz, tylko ludzie niepotrzebnie w niej widzą same liczby. A tam jest o wiele więcej piękna do odkrycia. Poezji wręcz. Pan by przyszedł kiedyś na moje zajęcia, jak wykładałem, to by pan wszystko zrozumiał w trymiga.
A, to pan doktor pewnie jakiś.
Tak właściwie to profesor.
O, a jaka dziedzina?
Fizyka teoretyczna.
Oj, oj.
Ja wiem, ja wiem. Tak to brzmi pompatycznie. Każdy tak reaguje. Ale to jest naprawdę bardzo przystępna wiedza, tylko ci, którzy tego uczą, nie potrafią tego odpowiednio wyłożyć takim ludzkim językiem.
No właśnie. Ja to zawsze nie wiedziałem, że Ten kosmos jest skończony, tam nic nie widać dalej. Jak to jest w końcu?
A to jest akurat bardzo dobry przykład, bo widzi pan, my widzimy tylko dziewięćdziesiąt dwa miliardy lat świetlnych średnicy, tak? A niech pan sobie teraz wyobrazi, stoi pan na pustym polu, środek nocy, nic nie widać i ma pan ze sobą lampę oliwną, tak? I ta lampa daje określony promień światła. I nic więcej. Ale pan wie, że to pole jest większe, tylko dalej pan nic nie widzi. Ale może się pan przesunąć i będzie pan widział inne dziesięć metrów średnicy.
No to ja to rozumiem teraz. O, dojeżdżamy. O, tutaj się zatrzymać.
Tutaj pod Żabką.
A co, zakupy jeszcze jakieś?
Nie, nie. Ja tu pracuję. Dziękuję panu bardzo. Miłego dnia życzę.
Miłego dnia, panie profesorze.
Dziękuję.
Czas na wiadomości. Dziś otwarcie wystawy prac Zbigniewa Modzelewskiego w Centrum Koneser. Przypomnijmy, że Modzelewski zachwycił krytyków swoimi pracami już w zeszłym roku przy okazji wystawy w londyńskim Tate Modern. Znany ze swojego unikalnego stylu i charakterystycznego nakrycia głowy, odwiedzi dziś osobiście wystawę swoich prac w Koneserze. Most Poniatowskiego chwilowo zamknięty z powodu próby samobójczej. Świadkowie widzieli mężczyznę, który przeszedł przez barierki na moście i skoczył do Wisły. Policja prowadzi poszukiwania, zaangażowani są także płetwonurkowie. Pora na pogodę.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.